A niech będzie pochwalony Jezus Chrystus nas. Wychodzimy do Oczepin, bo już czas. Zagrojcie num walca powolnego, walca powolnego, niech ze mną się nie śpieszy. Niech ze mną się ta nasza Marysia w tym wianecku naciesy.
Oczepiny to wywodzący się z tradycji słowiańskiej obrzęd weselny, zwany niegdyś przebabinami, czepieniem czy też czepinami, podczas którego panna młoda symbolicznie żegnała się ze stanem panieństwa i wkraczała w stan zamężny. Nazwę zaczerpnięto od słowa czepiec, nakrycia głowy, które zastępowało panieński wianek. Tradycyjny czepiec weselny wykonany z misternie haftowanego białego płótna był podarunkiem od matki chrzestnej, panny młodej. Pierwotnie oczepiny miały miejsce po przenosinach młodej do domu męża. Później dokonywano ich w czasie trwania wesela, gdy zegar wybił północ. Zgodnie z tradycją oczepiny odbywały się w komorze lub bocznej izbie, do której zamężne kobiety prowadziły pannę młodą. W tym czasie grajkowie przygrywali, a biesiadnicy śpiewali najstarszą pieśń weselną Oj, chmielu, chmielu.
Oj, chmielu, chmielu, ty bujne ziele, nie będzie bez cię żadne wesele. Oj, chmielu, chmielu, ty bujne ziele, nie będzie bez cię żadne wesele. Oj, chmielu, oj nieboże, niech ci Pan Bóg dopomoże. Chmielu nieboże, chmielu nieboże. Żebyś ty chmielu na tyczki nieraz nie robiłbyś ty z bajenek nieraz. Żebyś ty chmielu na tyczki nieraz nie robiłbyś ty z bajenek.
W pomieszczeniu z panną młodą przebywały wyłącznie kobiety, a obrzędu oczepin dokonywała starościna swaszka. Pannę sadzano na ławie, stołku, skrzyni bądź dzieży odwróconej denkiem do góry, nakrytej baranim kożuchem z wywróconą ścierścią, który miał symbolizować płodność. Uroczystość rozpoczynała przemówieniem starościna i w imieniu mężatek pozdrawiała pannę młodą.
Niech Zeuna przy mnie stoi, Niech ze i się serce kraje, ze mnie młodą za mąż daje.
W tym czasie zebrane wokół niej druhny śpiewały oczepinowe przyśpiewki. Większość przyśpiewek było w tonie smutnym i przygnębiającym. Odzwierciedlały one przede wszystkim żal młodej dziewczyny spowodowany utratą panieństwa i lęk związany z wkroczeniem w nowe, nieznane życie, ale nie tylko. Należy pamiętać, że w dawnych czasach to rodzice dziewczyny wybierali jej przyszłego małżonka. Często więc musiała wychodzić za mąż bez miłości i wbrew własnej woli. Oczepiny urozmaicone były ceremoniami, które symbolizować miały sprzeciw młodej panny przed zmianą stanu na zamężny. Druhny weselne zdejmowały z głowy młodej wianek. Tuż po tym ścinano jej tradycyjnie długi warkocz lub skracano włosy. Następnie starościna odbierała od brata młodej lub najstarszego drużby przygotowany czepiec, a starsze, zamężne kobiety nakładały go młodej żonie na głowę. Dziewczyna na niby broniła się przed włożeniem czepca, zrzucała go z głowy, deptała, uciekała z pomieszczenia przed mężatkami mającymi ją oczepić. I tu z pomocą przychodzili żonaci mężczyźni, którzy zamiast czepca wkładali jej na głowę męski kapelusz. Za odnalezienie panny młodej i ponowne doprowadzenie do izby odpowiedzialni byli drużbowie. Ostatecznie młodej pannie zdejmowano wianek i zakładano czepiec oraz chustkę. Czepiec włożony na głowę i naznaczony znakiem krzyża pieczętował małżeństwo, stając się atrybutem nowej roli kobiety jako żony i gospodyni. Od początku dwudziestego wieku oczepiny odbywały się w izbie przy udziale wszystkich uczestników wesela. Po oczepinach młoda mężatka musiała zatańczyć specjalny taniec ze starościną, drużkami i młodym, zwany wywodnim, podczas którego zwyczajowo kulała. Oczepinom towarzyszyło wiele obrzędowych pieśni weselnych, na szczęście już nie o smutnym, a żartobliwym charakterze.
Powiedział pan młody, wesele do środy, ale pani młodo miący, wesele się kończy. Dawaj, zięciu! Niech starczy młodu!
Wesele, wesele, i ja tu, i ja tu, ale żeby nie wesele, nie byłoby mnie tu.